Gladiator na Titanicu? Ostatni z wyrżniętego plemienia Celtów nie mógł wybrać sobie gorszego momentu, by zawędrować do Pompejów. Na jego usprawiedliwienie jest niewolnikiem, więc to nie z własnej woli trafia do miasta w przeddzień wybuchu Wezuwiusza. Ratować będzie musiał nie tylko siebie, bo po drodze rozkocha córkę władcy Pompejów. Twórca filmowego Mortal Kombat czy serii Resident Evil nie jest może wyszydzany tak jak Uwe Boll, ale swojej porcji niewybrednych epitetów i tak wysłuchuje. Nie do końca słusznie, bo Paul Anderson tworzy solidne popcornowe kino. Kit Harington ma dobry sześciopak i słodką, niemal dziewczęcą buźkę. Emily Browning głównie ładnie marszczy czoło, choć gdy jest naprawdę zmartwiona, to jest naprawdę zmartwiona. Są też Jared Harris i Carrie-Anne Moss i tylko Kevin Costner wydaje się tu wyjęty jakoś z innej epoki i nie pasuje do całości. Pompeje łączą wątek romantyczny z Titanica z akcją i muzyką z Gladiatora i z filmem katastroficznym w klimacie Pojutrze. Tyle, że to bardziej przedwczoraj. Niespodzianka, dopóki toczy się zaskakująco długa pierwsza część filmu, na którą składają się m.in. bardzo efektowne walki na arenach, Pompeje sprawiają niesamowitą frajdę. Gdy wybucha wulkan, nudne, standardowe sekwencje ucieczki i katastrofy zasypują świetne dotąd Pompeje filmowym popiołem. Pompeje to solidne kino akcji, ale jeśli naprawdę macie ochotę na wizytę w zasypanym mieście, polecam klasyczną grę przygodową Pompeii – Legenda Wezuwiusza sprzed 15 lat. Tylko najpierw musicie ją odgrzebać. Uwaga, wracamy z naszym cotygodniowym konkursem. Dla 5 osób mam ważne do końca lipca elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa, jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie, i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze, z grona nominowanych do Oscara dla najlepszego filmu wybierz swój ulubiony. Dlaczego właśnie on zasłużył w tym roku na statuetkę? Pytanie drugie, Kevin Costner to odpowiednia osoba do roli kopiącego tyłki tajnego agenta, czy może wybralibyście kogoś innego? Kogo i dlaczego? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku 25 lutego na adres tojestkinovideo@gmail.com, do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!